No witam, witam. Dziś skaczemy po gatunkach jak oszalali. Każdy hord z innej parafii. Jedziemy! Najpierw nowy singiel od krajanów z Shodan. Kiedy Szczepan, lider rzeczonego hordu, podsyłał mi linka, czułem lekkie obawy, bo jak wiecie, nie bardzo umiem w death metal, co zresztą mu powiedziałem, a on na to, że co ty, przecież to rockowa piosenka z refrenem. I w sumie to prawda, jest to rockowa piosenka z refrenem. Tyle, że death metal. Tamed in Unison. Hiszpański Santo Rostro to zespół nie tak nowy, choć dla mnie nowy totalnie. I muszę wam rzec, że jeśli macie ciągoty do klimatów doomowych, ale takich wiecie, w stylu Sabbatów z lat 70., do tego lubicie lekką, podkreślam lekką psychodelę, to ma sporą szansę wam siąść. Elegancko płynie, zajebisty wokal. Myślę, że polecam. Co tam dalej? Dalej gotyki, postpunki, doomgazy, no i tego typu smutaski od rodzimego Give Up to Failure. Chwilę mi zajęło, żeby się przekonać, ale no naprawdę daje okejkę. Rekomenduję zwłaszcza tym osobom, które lubią bardziej tradycyjne oblicze Castle Party. Nie jest to muzyka imprezowa, nie jest to lekkie słuchanko, ale klimatu odmówić nie można.
You boy
Słowacki Doomas, ta nazwa chyba nigdy nie przestanie mnie bawić, ze swoim śmierciowym doomem to kolejna pozycja na naszej dzisiejszej liście przebojów. Wolno, ciężko, posępnie, ale też melodyjnie i do tego z Lovecraftem w tle. Głównie dla koneserek i koneserów, acz nie tylko.
I'm falling to bottom of deep sea. All of a sudden, I am back alive again.
Duńczycy z Afsky nie zawodzą i po raz kolejny serwują nam rasowy, jakościowy black. Nic dodać, nic ująć. Zdecydowanie warto, jeśli lubicie czarne granko. A na koniec zostawiłem sobie drugą część tego nowego dyptyku Psyclon Nine. Nie wiem, może to moja wina, bo nie sprawdziłem sobie dokładnie, czym ta druga część ma być, ale jestem mocno zawiedziony, gdyż oczekiwałem nowego albumu, a dostałem w 2/3 remiksy kawałków z poprzedniego albumu. A do tego 3 nowe utwory, choć tak naprawdę to 2,5. Nie wiem, no trochę słabo chyba. Ja zawsze jak widzę teoretycznie nowy album, który w ponad połowie wypełniony jest remixami, mam wrażenie pójścia na łatwiznę, ale może to tylko ja. Dajcie znać, co sądzicie. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.